Siemaneczko, z tej strony Bartosz Exo, a w dzisiejszym odcinku będziemy otwierać sobie Starr dropy z karnetu zadymiarskiego. Zobaczcie, tutaj mamy karnet zadymiarski. Ja oczywiście o tym nic nie mówiłem, ale zobaczcie na to. Tutaj y, mamy Starr dropy, które ja zbierałem przez długi ogólnie czas, kiedy po prostu, y, no nie mówiłem y, nic o tym i po prostu zbierałem sobie te Starr dropy, żeby po prostu nagrać taki opening. I mamy tu tych Starr dropów łącznie dwadzieścia sześć, bo policzyłem. dwadzieścia cztery mamy tutaj, a tutaj na końcu jeszcze mamy dwa. Yy, dlatego łącznie jest nich dwadzieścia sześć. A wy oczywiście zostawcie suba z dzwonkiem i łapkę w górę, jeśli oczywiście oglądacie ten film i on, właśnie, i on wam się spodoba. Yy, ja wam w ogóle jeszcze chcę coś pokazać, ponieważ yy, ostatnio dostałem Meg właśnie. Już sobie ją odebrałem yy, za kredyty. Oczywiście wtedy nie nagrywałem filmików, dlatego nie wiecie ogólnie o tym, bo wcześniej jak nagrywałem, to jeszcze nie miałem tej postaci. I teraz zostały mi tylko trzy postacie, więc jeśli z tego openingu coś trafię, no to wtedy zostanie mi już naprawdę bardzo mało. Tylko że niedługo będzie właśnie Lily, y, niedługo będzie Lily już wejdzie do gry, także wtedy będzie mi brakować y, cztery postacie, a teraz brakują mi trzy. Także fajnie by było, jakbyśmy teraz coś właśnie trafili z tego openingu, bo jak wiecie, ostatnio nagrywałem opening stu Starr dropów, yy, tych darmowych wtedy, no i nie dropnąłem nic, nawet żadnego skina nie dropnąłem, więc teraz mam nadzieję, że dropnę właśnie yy, coś z tego chociaż openingu. Yy, także ja już tu wchodzę yy, i otworzę pierwszego Starr dropa. Ogólnie ten pierwszy tutaj mi się otworzył przez przypadek, więc będziemy otwierać tylko właśnie te tutaj, więc pierwszy Starr drop już przed nami i epicki. Rozpoczynamy od epickiego Starr dropa, więc nie najgorzej i mamy jakąś emotkę do Nani. No dobra, pierwszy Starr drop nie najgorzej. Lecimy z drugim Starr dropem yy, i tym razem rzadki. Dobra, lecimy z kolejnym. Możecie teraz napisać w komentarzu, co obstawiacie z tego openingu. Yy, bardzo rzadki. Ja ogólnie do Starr dropów nie mam szczęścia, tak samo jak nie mam szczęścia do... Yy, jak nie miałem nigdy szczęścia do megaboxów kiedyś, to właśnie do Starr dropów też nie mam właśnie szczęścia. Dobra, no nie mam niestety. Lecimy dalej. Będziemy polować na legendarnego. Cyk, nie ma niestety, nie ma na razie nic lepszego. Yy, tworzyliśmy na razie trzy Starr dropiki. Lecimy dalej. I epicki. Mamy drugi epicki Starr drop i znowu emotkę, tym razem do Rico, więc okej. Ale będzie jakiś mityczny albo legendarny i też rzadki. No, już otworzyliśmy tutaj paczkę. Trochę tutaj parę Starr dropów otworzyliśmy. Lecimy dalej. Rzadki. Kurde. Dalej, dalej, dalej. Kurde, rzadki znowu. dwadzieścia błyskotek. No dobra, lecimy dalej. Musimy trafić chociaż... Jest mityczny, dobra, mityczny Starr drop. Dobra, i teraz proszę, coś lepszego. I spray. Kurczę, już myślałem, że może jakaś postać by tutaj trafiła źle dalej i rzadki. Ale dobra, mamy nawet dobrze. Dwa epickie Starr dropy i jeden mityczny. Może jakiś legendarny dzisiaj trafi, fajnie by było. Kurczę, teraz rzadki. Jak na razie tylko mamy epickie i rzadkie chyba. Nie wiem, czy tam jakiś bardzo rzadki był, także...
Yy, znaczy epickie, rzadkie i jednego mitycznego. No, a bardzo rzadki to nie wiem, czy jakiś był. O, teraz jest bardzo rzadki, dobra. Lecimy dalej. Teraz może coś lepszego będzie, znowu bardzo rzadki. Kurczę, musimy coś lepszego zaraz trafić, bo jak nie, to po prostu nie wytrzymam. Rzadki Starr Drop. Lecimy dalej, lecimy dalej, my się nie poddajemy. Bardzo rzadki znowu, trzeci raz. Kurde. Lecimy dalej, słuchajcie, my się nie poddajemy. Że... Epicki znowu, epicki. sto kredytów, no ogólnie sto kredytów w miarę dobrze. Yy, dobra, zobaczmy w ogóle tutaj, yy, gdzie ja wchodzę. Tutaj chciałem do perełki. dwieście jedenaście kredytów mamy. Czyli, ale z tego openingu ciężko będzie, żeby tą perełkę yy, dzisiaj zdobyć. Ile stardropów stworzyliśmy? Zobaczę tylko. Yy, liczymy bez tego pierwszego, no to raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście. osiemnaście stardropów stworzyliśmy, kurczę, także naprawdę zbliżamy się do końca. Więc musimy coś lepszego trafić. Bardzo rzadki stardrop znowu. Lecimy dalej. Trochę coś lepszego. Epicki znowu, kurczę. Trzeci raz chyba epicki, tak mi się wydaje. Dobra, dalej, dalej. Proszę, coś le- lepszego, no kurde. Nie wiem, chyba żadnej postaci jednak z tego openingu nie będzie niestety. I epicki, kurczę. sto kredytów znowu, mamy trzysta już. Dobra, teraz y, musi coś lepszego być. Bardzo rzadki. Nie, no nie wierzę. Wiecie co, słuchajcie, teraz otworzymy tego ostatniego tutaj Star Dropa. A tu legendarny jest w ogóle, no właśnie, na końcu jest legendarny Star Drop. No to właśnie nie wiem teraz, czy go otworzyć, czy poczekać. No właśnie, bo ja zapomniałem, że tu na końcu legendarny mamy. Czyli będzie szansa, żeby coś, słuchajcie, trafić. To wiecie co, słuchajcie, otwórzmy te ostatnie dwa Star Dropy tutaj, losowe. Yy, I na końcu otworzymy tego legendarnego, ale wtedy zagramy sobie jakąś rundę. Dlatego teraz otwieramy tego i bardzo rzadki. Dobra, i tutaj jeszcze jeden. Ostatni w takim razie i bardzo rzadki. Dobra, teraz został nam ostatni legendarny Star Drop. Niestety nic nie trafiliśmy, nawet żadnego skina jak na razie. Więc zobaczymy, co trafimy z legendarnego. Zagrajmy sobie jakąś rundę może. Yy, ale mamy trzysta jedenaście kredytów. No to nie wiem, zagrajmy sobie jakąś rundę, nie wiem, może spróbujmy Meg sobie zagrać, bo jeszcze na tym kanale nie grałem tą postacią, więc zagrajmy sobie Meg. Yy, postarajmy się wygrać oczywiście. Yy, postarajmy się wygrać, może wtedy Supercell nam coś lepszego da, chociaż jest to mało prawdopodobne. To zagrajmy sobie tą Meg. Kurczę, chociaż tak Meg ogólnie zbytnio nie, nie lubię grać, nawet kiedyś o tym mówiłem właśnie podczas takiego jednego filmiku, że ja ogólnie nie przypadam tak za nią, chociaż nie wiem nawet dlaczego, ogólnie ma w miarę dużo życia. A jak jestem robotem, to naprawdę jest silna, ale nie wiem dlaczego, jakoś nie przypadam akurat za Meg. Idziemy dalej z tą skrzyneczkę tutaj zniszczyć.
Napiszcie w komentarzu, czy jaka jest wasza ulubiona legenda. Kurczę, nie mogę zginąć, nie mogę zginąć. Dobra, idę, idę, bo ja chyba zaraz przegram. Ja nie potrafię zbytnio tam Meg grać, nie wiem dlaczego. Ja najbardziej ogólnie lubię Kruka. Krukiem mi się zawsze najlepiej gra. <clears throat> Dobrze, ale postaramy się tutaj jakoś wygrać może, bo jakbyśmy wygrali, to fajnie by było, nie? To może coś lepszego Star Dropa, z tego Star Dropa byśmy dostali. Dobra, tutaj możemy teraz go dobić. Cyk, cyk, cyk. Nie, zaraz zginiemy. Kurczę, nie, no to już jest po mnie chyba. Dobra, jeszcze teraz jesteśmy tutaj. Ale mało H P teraz jest, no to teraz chyba spadnę. Kurczę, musimy uważać. No i niestety zginęliśmy. Mogłem szybko jeszcze ulto użyć, kurde, nie pomyślałem. Dobra, trzy pucharki. To nie wiem teraz, czy jeszcze raz zagrać, czy... Czy właśnie tworzyć tego Star Dropa, nie wiem. Dobra, otwieramy tego Star Dropa. Tu jeszcze mamy w sumie te dzienne takie Star Dropy, więc jeszcze potem będziemy mogli sobie zagrać jakąś rundę. A teraz otwórzmy sobie tego legendarnego i proszę, żeby coś dobrego trafiło. Mamy legendarnego Star Dropa teraz. I proszę, żeby to było coś lepszego. trzy, dwa, jeden, otwieramy i... I jest Buster! Jest Buster! Tak jest, a więc mamy nowego zadymiarza, słuchajcie. Udało się. Czyli jednak ta runda była szczęśliwa. No to mamy nowego zadymiarza Bustera, proszę bardzo. Możemy teraz sobie go ulepszyć może. Chociaż tak do, nie wiem, do piątego poziomu może go ulepszymy, cyk. Dobra, piąty poziom Buster. No i mamy teraz tylko dwóch zadymiarzy do tropnięcia, a tak naprawdę to trzech, bo Lili już się za cztery dni pojawi. Ym, a niedługo będziemy może perełki już mieli. Także ogólnie naprawdę, słuchajcie, bardzo fajnie. I teraz nie wiem, czy właśnie sobie zdobyć jeszcze tego dziennego Star Dropa, czy nie. W sumie to już myślę, że nie trzeba. Yy, to będzie na tyle w tym odcinku. Co mi się tu coś kliknęło? No to będzie na tyle w tym odcinku. Zostawcie yy, suba z dzwonkiem i łapkę w górę, jeśli chcecie więcej takich odcinków. A tutaj w ogóle to trzydzieści dziewięć gemów jest, zobaczcie, Chester taki. Przecena z osiemdziesięciu praktycznie, siedemdziesięciu dziewięciu, przecena na trzydzieści dziewięć, to też fajnie by było później może sobie go kupić, tylko musiałbym jakieś gemy później tam gdzieś uzbierać. Także no, ja będę ogólnie kończyć już ten odcinek. Nara!